Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi Czesław Siekierski.
Szanowni Państwo, bezpośrednie spotkania i rozmowy z rolnikami są dla mnie bardzo cenne. Wsłuchuję się w Wasze głosy i między innymi dlatego podjąłem decyzję o wydłużeniu terminu realizacji inwestycji w zakresie tak zwanego małego przetwórstwa. Termin ten zostanie wydłużony z 12 do 18 miesięcy, licząc od dnia zawarcia umowy. Z roku na rok obserwujemy coraz większe zainteresowanie rolników przetwórstwem mleka, mięsa, owoców i warzyw w swoim gospodarstwie, a także produkcją pieczywa i ciast. Wielokrotnie zwracałem uwagę, że właśnie takie lokalne przetwórstwo odgrywa i będzie odgrywać kluczową rolę w zagospodarowywaniu surowców rolnych wytwarzanych na obszarach wiejskich. To także poprawa i zwiększenie dochodów w gospodarstwie, a dla konsumentów możliwość zakupu zdrowych produktów prosto od rolnika. Poprzez rozwój małego przetwórstwa i lokalnego handlu odbudowujemy to, co zostało w pewnym sensie zniszczone na początku naszych przemian ustrojowych. W ten sposób mamy szansę na zachowanie oraz tworzenie nowych miejsc pracy na obszarach wiejskich. To także wsparcie lokalnych przetwórców i skracanie łańcuchów dostaw. Z satysfakcją odnotowuję fakt, że poprzednie nabory w zakresie małego przetwórstwa w KPO cieszyły się tak bardzo dużym zainteresowaniem. W ramach pierwszego naboru złożono blisko 700 wniosków na kwotę ponad 207 milionów złotych. Ale już w ramach drugiego naboru złożono aż 7 razy więcej wniosków opiewających na kwotę aż 1,5 miliarda złotych. Chcę podkreślić, że to wsparcie dla małego przetwórstwa będzie kontynuowane w ramach planu strategicznego wspólnej polityki rolnej w interwencji Poprawa pozycji rolników w łańcuchu wartości. Wszystkich zainteresowanych serdecznie zachęcam do korzystania z tych możliwości. Czesław Siekierski.